Witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie zodiakalne panny i zapraszam do czytania z kart anielskich i kart tarota na miesiąc kwiecień. Kochani, wy w tym miesiącu, zodiakalne panny w miesiącu kwietniu. Od razu przy tasowaniu wychodzi mi karta wieży, czyli coś na pewno w waszym życiu pod wpływem czynników zewnętrznych się zakończy, coś się zawali raz na zawsze. Na dodatek mamy kartę śmierci. Już nigdy nic nie będzie takie samo. Więc w miesiącu kwietniu dla, dla Was, drogie panny, wydarzy się coś bardzo silnego, bardzo mocnego, gdzie czynnik zewnętrzny wpłynie na to, że już nigdy nic nie będzie takie samo. To może oznaczać coś trudnego, bądź wręcz przeciwnie, zmiany na lepsze w Twoim życiu. Drogie panny, Wy w tym miesiącu. Tło czytania trudne, zaskakujące wręcz, także dużo zmian, wręcz dla niektórych szokujących w miesiącu kwietniu. Wy w tym miesiącu. Przede wszystkim e, sporo z Was, e, drogie panny, jest zwyczajnie osamotnionych. To oczywiście ma mm, tutaj e, związek również ze sprawami globalnymi, bo niektóre panny po prostu są zaskoczone sytuacją, która nastąpiła. Jakby nie spodziewały się, że ta sytuacja, którą mamy globalnie, nastąpi bądź się przedłuży. Bardzo dużo zmieniła w Waszym życiu. Nagle, niespodziewanie. Wy w tym miesiącu czujecie się bardzo osamotnieni. Czujecie się, jakby cały świat się sprzeciwiał przeciwko Wam. Czujecie się też niezrozumiani. Inni z Was mogą czuć się po prostu zmęczeni pracą fizyczną, bądź tak, gdyby, yy, taką pracą, niekoniecznie ciężką fizycznie, lecz yy, czujecie się tak, jakby była yy, bardzo ciężka fizycznie. Także jesteście po prostu zmęczeni. Wasze zdrowie w miesiącu kwietniu, zwracać uwagę na swoje emocje przede wszystkim.
E, tutaj pojawia się też zwracać uwagę na płyny, które przyjmujecie do organizmu. E, także płyny w organizmie mają duże, duże znaczenie. Jest zatrzymanie wody w organizmie, na to zwrócić szczególną uwagę. Pod koniec e, e, miesiąca może pojawić się chirurg. W tym e, miesiącu, kwietniu, drogie panny, powinnyście uważać na kontuzję. Być bardziej ostrożnym, nie chodzić z głową w chmurach, ponieważ tutaj macie zagrożenie czynnikami zewnętrznymi, które mogą wpłynąć na drobne kontuzje bądź drobne wypadki. A że mamy miesiąc kwiecień, który zamyka nas do czterech ścian, to bądźcie szczególnie ostrożni w tym miesiącu. Jeśli chodzi o y, dom, drogie panny, może nastąpić nieporozumienie y, ze współlokatorami bądź z y, tutaj członkami rodziny. To wy będziecie wręcz dosyć nerwowi w miesiącu y, kwietniu, także to wy możecie być tacy zaczepni dla e, współlokatorów bądź członków rodziny. Także podwyższone ciśnienie w domu cały czas. Uwaga na zodiakalnego lwa, strzelca bądź barana, który może odwiedzać Was w domu i tworzyć niekoniecznie dobrą atmosferę w Waszym domu. Jeśli chodzi o pracę, bardzo dobra energia w pracy, drogie panny. W końcu panny, jak zawsze, bardzo pracowite. Jeśli panny mm, chcą poszerzyć bądź otworzyć działalność, jak najbardziej jest to dobry miesiąc do tego, aby rozwijać bądź e, mm, otwierać działalność. Macie też szansę wejść na wyższe stanowisko w obecnej pracy bądź zmienić pracę na lepszą. Także bardzo dobrze, dobra, pozytywna energia w pracy. Również mężczyźni spod znaku e, ognia, czyli strzelec, baran bądź lew, może pomagać w pracy, bez względu na to, czy jesteście mężczyzną czy kobietą. E, ogromna niezależność pojawia mi się tutaj e, w pracy, w sprawach zawodowych. Także jak najbardziej, drogie panny, iść w kierunku własnych działalności i niezależności przede wszystkim. Jeśli nie macie takiej możliwości, pchać się na wyższe stanowiska. Uwaga, bo macie rywalki i rywali w pracy. Natomiast e, patrzą Wam na ręce w pracy w miesiącu kwietniu, lecz nie powinniście się tym przejmować, bo Wasza sytuacja w pracy jest absolutnie niezagrożona.
Jeśli chodzi o pieniądze, pie-, yy, drogie panny, yy, te osoby, które nie mają dzieci, w-, troszeczkę wydatków tak zwanych głupich, nieprzemyślanych w miesiącu kwietniu. Natomiast y, panny, które posiadają dzieci, sporo wydatków y, związanych z waszymi dziećmi, bądź też pupilami czworonożnymi. Też tutaj y, mi to wychodzi. Pod koniec miesiąca może być przestój z pieniędzmi, mogą być te pieniądze zawieszone, możecie czekać na pieniądze, może się coś przesuwać tutaj. Mm, także sporo wydatków. W pracy zawodowo dobrze, natomiast finansowo już troszkę trudniej. Jeśli chodzi o uczucia, panny będą flirtować w miesiącu kwietniu, także pojawia się tutaj dużo emocji, dużo kontaktów takich e, emocjonalnych i mm, flirtujących, takich romantycznych. Tak to tutaj e, nazwę. Panie, które czekają na mężczyznę, e, może się pojawiać u Was blondyn, niebieskie oczy w miesiącu e, kwietniu, ktoś spod znaku ryby, raka bądź skorpiona. Natomiast Wy same możecie chcieć się wycofać z takiej relacji. Generalnie w ogóle panny będą chciały się wycofywać z relacji romantyczno-partnerskich. Um, czy to dobrze? Panny faktycznie będą wolały skupiać się w tym miesiącu na pieniądzach i na karierze i, mm, i dobrze czujecie, także to jest dobra droga. Karta rada na miesiąc kwiecień dla panny. Jeśli masz, droga panno, możliwość pracy e, dodatkowej, ukrytego źródła dochodu, to jak najbardziej wykorzystaj to. Droga panno, też bądź dyskretna. Także mm, przede wszystkim nie mówić o sobie wszystkiego. Y, jest też podpowiedź, aby panna skonsultowała się z prawnikiem bądź też z chirurgiem. Także oczywiście też w ukryciu, tak y, jakby po cichu. Także też, droga panno, powinnaś kierować się rozumem i intelektem w miesiącu kwietniu. Także brać wszystko na rozum i y, analitycznie. Też zwrócić uwagę na jakość snu Twojego. Ostrzeżenie. Przede wszystkim ostrzega y, Was, drogie panny, przed y, Waszymi znajomymi, ale są to osoby w związkach y, zalegalizowanych, czyli małżeństwa. Y, jest jakaś para, która niekoniecznie jest y, tutaj przychylna do Was, także uważać. Y, ostrzeżenie również przed zodiakalnym bliźnia, bliźniakiem.
Na to tutaj uważać i niestety będziecie musieli wybrać albo między dwoma osobami, bądź też między dwoma sytuacjami. Dotyczyć to może jakiegoś wyjazdu, bądź dotyczyć to może właśnie na przykład ktoś będzie chciał zmienić kraj, bądź się przeprowadzić, także ostatecznie będziecie musiały, drogie panny, wybrać. Także też ostrzega przed odwiedzinami bądź przyjazdem kogoś z rodziny, bądź też znajomych, ale jest to znowu para, zalegalizowana para. Także jeśli możecie uniknąć takich odwiedzin, to unikać, drogie panny. Rada w uczuciach dla zodiakalnej panny. Rada w uczuciach na miesiąc kwiecień zodiakalnej panny. Przede wszystkim zwrócić uwagę w uczuciach, drogie panny, czy nie jesteście oszukiwani, czy ktoś w relacji waszej nie założył po prostu maski, a może to wy założyliście maskę. Także i e, nie do końca jesteście sobą. Także to, co się dzieje teraz w waszych re- relacjach uczuciowych, e, nie, to jest fikcja. Także zwrócić uwagę i przede wszystkim być czujnym. Jeśli chodzi o singli, panny, szukać prawdziwej miłości. Być może już spotkałeś tą osobę, która e, tutaj jest warta zainwestowania e, większych uczuć. Także jak najbardziej single, panny, otwórzcie się na miłość. Natomiast panny w parach, zwrócić uwagę, czy nie jesteście oszukiwani, kochani. Wszystkiego cudownego dla Was na miesiąc kwiecień, drogie panny. No i do zobaczenia, mam nadzieję, w maju. Wszystkiego dobrego. Wróżka Anna.